Siemana, dzisiaj drobny jubileusz, dziesiąte wydanie Budy T V. Jak ten czas leci, a więc i my lećmy. Mamy nadzieję, że po feriach wszyscy są happy i gotowi do wzmożonej nauki. Uwaga maturzyści, teraz już nie ma żartów. W każdym kolejnym numerze specjalna piosenka w intencji matury. Oby nam się! Dzisiaj imieniny Cyryla i Apolonii. Jeżeli ktoś z was ma takie draczne imię, to wszystkiego najlepszego. I prosimy o draczną zaśpiewkę. Go!
Dzisiaj na tapecie czwarta pięć. O kilka słów prawdy poprosiliśmy przewodniczącego klasy.
Cześć, jesteśmy z klasy czwartej pięć, e, technikum mechanizacji rolnictwa. Chciałem przedstawić moją klasę, oto pani profesor Walewska, nasza wychowawczyni, bardzo fajna pani, która się nami opiekuje, pomaga nam w różnych bardzo trudnych sprawach. No jest, jest bardzo fajna, no, co można więcej powiedzieć. Może klasa powie coś, dołoży parę słów od siebie.
No, jeśli chodzi o panią wychowawczynię, to sądzę, że, że wyrażę <laughs> opinię wszystkich naszych kolegów, moich kolegów, że no, wszyscy lubimy, a wręcz może nawet kochamy naszą panią. I sądzę, że <laughs> nie wiemy, jaka jest do końca opinia na, na, na nasz temat z tej strony, ze strony wychowawczyni, ale sądzę, że nie jest najgorsza. Tak poza tym na temat klasy, no uważam, że nasza klasa jest zgrana, nawet dobrze, chociażby z tego względu, że jeśli chodzi o zorganizowanie czegokolwiek, przychodzi na to, <laughs> nie tylko, przychodzi nam to bardzo łatwo. Organizujemy wewnątrz klasy pomocy, jeśli jakiś uczeń ma problemy z nauką, to po prostu koledzy mu pomagają. Co więcej mógłbym powiedzieć? No mamy skromne, ale dobre osiągnięcia, chociażby w sporcie. Kolega, proszę bardzo, sportowiec. Jeden, jeszcze jeden nieobecny dzisiaj. No i jeszcze kilku, jeszcze dwóch. Ja też jestem sportowcem. Co jeszcze? No o ile pewnie wszystkim wiadomo, zdobyliśmy pierwsze miejsce w ubiegłym roku, to znaczy w tym roku szkolnym na Dzień Sportu. Czterech kolegów było we Francji, co pewnie jest dużym naszym plusem.
Jeżeli chodzi o klasę, to jest nas trzydziestu. Klasa ma bardzo różne przezwiska, jest bardzo zgrana.
Dzień dobry.
Nazywam się Szymon Mleczak, chodzę do tej fajnej klasy. Mam ten zaszczyt. Może tutaj po kolei to jest nasz kolega Wafel. Mamy. Proszę. Gary mija potocznie. To jest Drzepek. Tutaj może jeszcze Jasiu. Nasz Siłacz. Zenek. Tam jest Szamir z Palestyny. Proszę, przedstaw nam się. Tu jest Bzyk w pierwszej ławce. A tutaj jest nasz kochany Steven. Popularny, znany wszystkim z dynastii. A mnie samego nazywają Kudłaty, nie wiem dlaczego. Tak źle wyglądam?
Z uczniowskich zeszytów. Wokulski pomagał biednym, gdyż tanio sprzedawał im dolary. Wojna zdemoralizowała młodzież, gdyż po wojnie wielu młodych ludzi paliło papierosy. Elektromagnes to magnes na prąd. Konrad przeżywa miłość do ojczyzny, natomiast inni przeżywają miłość do kobiet. Chłopi walczą o to, co do nich należy. A teraz popatrzcie, z jaką łatwością udaje nam się nagrywać program.
Ośmiu profesorów, a pomaga w, im w nim dwudziestu trzech. Informacje i oczywiście.
dziesiątego listopada odbyła się...
Oto krótka reporterska migawka z tej okazji. Z tej... Już wszystko. Następnym... Sam będziesz mógł się przekonać, że książki Hesse, Grass... No nie, nie, proszę cię, odwróć się. To ja wtedy powiem, naprawdę. Odwróć się! Chociaż raz jedyny. Okazjonalnych i miłosnych.
Ona tej informacji nie poda, coś czuję.
Okazjonalnych, miłosnych. Karteczki z życzeniami. Prosimy... Tutaj wylosowała właśnie. O, i, i tutaj. Szkoły. Nie mogę. Z dzieckiem wprzęgniętym w machinę. Nie, nie mogę tego. Jeszcze raz nie nag... Nie dotykaj się, bo zaraz znów będzie.
Możesz mi rękę położyć na głowie, słuchaj.
A oto rozstrzygnięcie programu z ostatniego konkursu. O, pro, jest. Poproszę. Ja nie wiem, jak to powiedzieć. Nie wiem, w dzisiejszym piątym już programie wywiad z Justyną Orkisz, aktualną wicemistrzynią Polski. O, no i już się pogubiłam. Jeżeli zechcesz, sam się o tym przekonasz. Sam się... Aha, no świetnie, no bajera po prostu.
Do dziewiętnaście, dziewiętnaście, co daje dość wysoki współczynnik. Nie śmiej się do tego telewizora, bo nie mogę normalnie. Otwieramy kolejny koncert. To przez ciebie wszystko było.
Mikołaju, Mikołaju, wszystkie dzieci.
Dziękuję wam bardzo za przekazane... Gdzie kurde no. Obsługowych, zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia.
Jak widzicie, trochę bólu z tym było. Staraliśmy się dowiedzieć od przyszłych maturzystów, co chcieliby robić po ukończeniu szkoły. Cześć Zorro, mam do ciebie jedno pytanie. Co chciałbyś robić po szkole?
No to jest bardzo trudne pytanie.
Tak?
Nie wiem, jak na to odpowiedzieć. Sytuacja skłania, skłania mnie po prostu do tego, żeby... Żeby przede wszystkim może dojść do w pełni zdrowia. A następnie, jeżeli będę miał to zdrowie, pomyślę o jakimś małym interesie, no i rozkręcę go.
Dziękuję. Błażej, w tym roku kończysz szkołę. Co chciałbyś dalej robić?
No chciałbym studiować.
A gdzie?
W Poznaniu na A W F-ie.
Dziękuję ci bardzo za rozmowę. Słuchajcie chłopcy, co byście chcieli dalej robić po tej szkole?
Ja jeszcze nie sprecyzowałem swoich zamierzeń, ale na pewno chciałbym się uczyć.
Zależy od zdania matury. Jak zdam maturę, pójdę gdzieś na studia prawdopodobnie, a jak nie, to do wojska.
A jak na studia, to gdzie?
Prawdopodobnie do Opola na W S P.
Dziękuję wam bardzo. Słuchaj, w tym roku kończysz szkołę, co chciałabyś dalej robić?
Chciałabym iść gdzieś dalej, jeszcze zrobić coś dwuletniego.
Cześć Robert, co chciałbyś dalej robić po tej szkole?
No na razie jeszcze trudno powiedzieć, co będę robił. Jak zdam maturę, to na pewno do Poznania, Akademia Rolnicza, Wydział Leśnictwa, a jeśli nie, to wyjeżdżam do Francji.
Dziękuję. Dzień dobry pani Ewo. Mo- może pani Ewa nam powie, co pani zamierza robić dalej po tej szkole?
Po tej szkole? <laughs> Zamierzam wyjść szczęśliwie za mąż za bogatego faceta.
Dziękuję. Cześć Tomek, co chciałbyś robić dalej po tej szkole?
No, chciałbym się dostać na studia, jeżeli to nie będzie możliwe, że nie zdam matury, no może tak się zdarzyć, to do wojska.
Dzięki. Cześć Bolek, co chciałbyś dalej robić po tej szkole?
No jeszcze się nie zastanawiałem nad tym, cokolwiek będę robił po tej szkole. Jest to głównie uwarunkowane od tego, czy zdam maturę.
A ty, Jasiu?
A kiedy to pójdzie? Ja nie wiem, no podejrzewam, że pójdę do wojska.
Dzięki. Do matury zostało już niecałe sto dni, a więc nie mogło się odbyć bez tradycyjnego balu.
Chciałbym serdecznie zaprosić wszystkich do zabawy. Szanowne grono nauczycielskie wraz z osobami towarzyszącymi, osoby związane z życiem naszej szkoły, no i was, szanownych maturzystów.
sto dni do matury, a właściwie sto siedem dzięki decyzji ministra Edukacji Narodowej, musi pobudzić do refleksji nad czasem spędzonym w murach tej, tej szkoły. Bywało różnie, wzloty i upadki, radości, smutki, zabawa, ale też wytężona praca. Dzisiaj chcielibyśmy zapomnieć o ciemnych stronach naszej edukacji.
Potraktujmy studniówkę jako formę przebłagania tajemnych mocy, które, które mamy nadzieję będą nam przychylne podczas zdawania egzaminu dojrzałości.
Tyle, ile serca włożone będzie w tę uroczystość, tyle stresów odjęte będzie od matury.
Zapomnijmy dzisiaj o czekających nas trudach.
Skoncentrujmy się na tańcach. Życzymy udanej zabawy!
Niech żyje bal!
Uwaga! Zbigniewowi Nawrotowi z drugiej pięć T M R najlepsze życzenia szczęścia i pomyślności w naszej pięknej szkolnej miłości. Za dyskotekę w Starym Widzimiu chciałam Ci podziękować i przez T V Budę mocno się ucałować. Hania z Wronia.